Latawiec ma wymiary podane na rysunku. Powierzchnia zacieniowanego trójkąta jest równa. Musimy obliczyć powierzchnię trójkąta, czyli inaczej pole. Aby obliczyć pole tego trójkąta, możemy posłużyć się wzorem zawartym w czerwonej ramce. Jest to wzór z tablic maturalnych. Zatem podstawiamy wszystkie dane do wzoru. 1 drugą przepisuję razy jeden z boków tego trójkąta, czyli 80 cm, razy drugi bok trójkąta, czyli również 80 cm i razy sinus kąta zawarty między tymi dwoma bokami, czyli sinus 30 stopni. 1 druga razy 80 cm to 40 cm. 80 cm przepisuję i wartość sinusa 30 stopni możecie odczytać z tablic maturalnych. Jest to 1 druga. 40 cm przepisuję, a 80 cm razy 1 druga to 40 cm i otrzymujemy działanie 40 cm razy 40 cm, co nam daje 1600 cm kwadratowych, czyli odpowiedź C.